Czosnek na tarce od parmezanu. Dobra, bicze, lecimy z polędwiczką wieprzową. Let's go. Nie wiem, czy nie za grube. A, mogą takie być. Lepiej palcami, bo tłuczkiem jest za delikatna. Trochę soli z kartonu, pieprzu czarnego i za dużo tych przypraw. Polędwiczka jest delikatna i leci coś? Leci. Trochę majeranku. Nie musi być, bo nie wszyscy lubią. Chwilę je przesmażę z jednej i z drugiej strony. Por jeden cały. Trzeba go też pokroić. Ogólnie to mam dzisiaj popołudniówkę i jest sobota i mogłabym być wredna i nie robić im obiadu, no ale już stwierdziłam, że ach, będę miła przed świętami. Cały, to zielone też. Prawie palec ciachłam. Ciachnę palec i będę musiała zadzwonić, że niestety nie przyjdę, bo mam ciachnięty palec. Por. Trochę chili, ale trochę. Czosnek na tarce od parmezanu. Brokuł. Trochę sosu sojowego. Trochę powiedziałam. I trochę sosu teriyaki. Rzucimy mięso na koniec, to znaczy ja dorzucę. My dorzucimy, bo razem robimy, prawda? O. I niech się nam to chwilę popyrtoli. Uj! Może to spróbować. Czemu wzięłam widelec? Lepsza byłaby łyżeczka do sosu. Hu, jest dobre, pikantne. O, proszę bardzo. Bardzo dobre, pikantne danie. Niech się to jeszcze chwilę popyrtoli, bo to oni lubią rozmemłane. Będą musieli sobie coś ugotować, albo ziemniaki, albo makaron. Na pewno makaron ugotują. Także smacznego i miłego dnia Wam życzę.